Siemanko, siemanko. Witam po zimie. Pierwszy raz wychodzę w tym roku. Taki fajny mam terenik. I zobaczymy, co nam dzisiaj dzień przyniesie. Pogoda jest piękna. Dobra, zobaczymy. No i pierwszy sygnał. Mam kopnięte i wyciągnięte. Kurde. Coś takiego. Jakaś nabijka, ozdóbka. No. Wyczyszczę, zaraz zobaczymy. No i po wyczyszczeniu. No. Coś takiego. No i fajnie. 5 minut na łące i się coś zaczyna dziać. Do nas. Zobaczcie to. Tu zakopałem dołek i zaczęło mi coś piszczeć. I patrzcie to. To jest chyba druga część tego czegoś. Chyba tak. No, tu już widać, że jest złamane. Kupiej. Przeczyścimy, zobaczymy, co to później jest. A tymczasem coś takiego. Coś stopionego, nie? Na razie nic nie wychodzi, nic porządnego. Sam złom. Ale to jest fajne. Dobra. Lecimy dalej. Zmiana miejscówki. Piękna pogoda dzisiaj jest, przepiękna. I tu mamy dziurkę. I wyskoczyło coś takiego, czekajcie. Tu był dołek. I tu mamy grudkę. Jak fajnie wygląda. Superancko. Gdzie podejmiemy? Pyk. Jak to się mówi? Bez feninga nie wracamy, nie? Rocznik. Rocznik. Trochę zajechany. Nie widzę. No ale jest. Pierwsza monetka. No to lecimy dalej. Jechał, jechał i dojechał.
Miruś, czas poszukiwań. Idziemy się przywitać. <laughs> Uśmiechnij się ładnie.
Te telefony to wiesz.
Siemka.
Siemka. Wreszcie po kurde.
Ta.
Po długim czasie.
No i zaczęliśmy sobie dalej chodzić po przywitaniu z Mirkiem. I mamy telefon, poczekajcie chwilę, tu mam fajny dołek kopnięty. Dobra, mamy kopnięty sygnał. Ja już wiem, gdzie jest i prawdopodobnie wiem, co to jest. Prawdopodobnie krzyż. Czekajcie, on jest tutaj. O, tak jest. Drugi taki. Patrzcie, jaki piękny. Zajebista sprawa. Czekajcie, przeczyszczę go. No i po wyczyszczeniu jest takie coś. Piękne. Tu już trochę drzewa nie ma, tego drewienka. No ale chyba na dzisiaj to jest fan dnia na razie. Super. Lecimy dalej. Kolejny dołek. Tam Mirek krzyczy, że też ma krzyż. Podejdziemy później, zobaczymy. A tu patrzymy, co tu mamy. O, jest, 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 coś jest, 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 jest. Jest. 5 groszy. Ale chyba współczesne. Nie, 49. 5 groszy 49. Też trochę zaklejone. No ale jest. O, pięknie słoneczko świeci. No, skup. No dobra, lecimy dalej. Tutaj kopnąłem właśnie dołek i wyszedł ładny guzik. Tak, wyciągnij proszę cię to, co tam mamy w bagażniku. O, teraz ładnie widać. Ślicznie. Parę kroków dalej. I gdzieś mamy kolejny sygnał. O. No, kup. Taka łuska. Łuska, kula. Taka jakaś. No dobra, lecimy dalej. Mamy po jedzonku pierwszy sygnał.
Oho. I co to tutaj mamy? Zgubiłem, kurde, szczoteczkę, więc nie mam możliwości wyczyścić. Ale coś takiego jest. Może to będzie lepiej widać. Nie wiem. Gdzieś szczoteczkę. Coś tu niby jest. Po wyczyszczeniu będziemy wiedzieć, co to jest. Do następnego. I tu mamy też coś kopniętego. No i znowu takie dziadostwo, nie? To nie jest jakieś dziadostwo. Poczekajcie chwilę. Dobra, dziadostwo. Dalej lecimy. A tymczasem gołąb. Pyk. I lecimy dalej. A wlazłem na chwileczkę sobie do lasu zobaczyć. Piękna pogoda jest, piękna wiosna. Dołek dziabnięty. Jest dziesiątka. O. W ładnym stanie. I gdzieś mi tutaj dzięcioł stuka nad głową, ale jest fajnie. Idziemy dalej. No i ostatni sygnał, jaki mam, to jest plomba. Coś tu jest napisane z jednej strony. Jakaś plomba solna. I za chwileczkę zrobię podsumowanie i uciekamy do domciu.